Święty Jan Paweł II powiedział kiedyś, że każdy z was znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć. Znowu z kolei prezydent Ronald Reagan, prezydent USA, powiedział, że zauważył, że każdy, kto jest za aborcją, zdążył się już urodzić. W naszym życiu zawsze są takie wartości, które gotowi jesteśmy bronić, w obronie których gotowi jesteśmy maszerować. Ale czyż tą wartością podstawową, fundamentalną nie jest życie? To życie jest źródłem wszystkich wartości, wszystkich praw i wszystkich wolności. Dlatego musimy go bronić. Życie każdego nienarodzonego jest cenne, jest wszechświatem. Zapraszam Was wszystkich 16 czerwca do Warszawy na tegoroczny Marsz dla Życia i Rodziny, którego hasło to Zjednoczeni dla życia, rodziny i ojczyzny. Spotkajmy się w Warszawie i pokażmy, że zależy nam na każdym życiu, bo tylko ono ma przyszłość.